Siema, witajcie bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na tym kanale. Słuchajcie, dzisiaj Minecraft SkyBlock, bo czemu by nie zacząć od Skyblocków, czyli najlepszych normalnie no, wysokich miejsc, jakie mogą być. Dobra, mniejsza. Jest skrzynka, okej. Pójdźmy. Ogólnie to brałem z jakiejś stronki, więc mogą się reklamować osoby, ale będzie cenzura, będę zły. Aj, aha. O nie, będę musiał ten. Informacje, dobra, przeczytajmy sobie. Witaj, jestem, to moja druga mapa typu survival, to jest, by dać coś, więc nieważne. To jest nieważne. Tak się nie robi, Michał, ale dobra. Chlebek zawsze pozytywny, lawa i to oczywiście będzie potrzebne. Skrzynkę też weźmiemy sobie. Wydawało mi się, że coś tam se chodzi normalnie na wolności, a nie można, że tutaj łazić tak na wolności. Ojej, szkoda mi tych drzewek, ale one są ładne. No musicie przyznać, jakby takie w Minecrafcie były, znaczy akacjowe są, ale takie zwykłe, bo by tak generowanie map było ładniejsze, bo te generowanie map, które jest teraz, tak mech wygląda. A takie mapy to ciekawie, ciekawie wyglądają. Dobra, weźmy sobie tutaj, postawmy crafting, bo czemu by nie? Stwórzmy sobie jakiś kilof. Tak. <laughs> Tutaj kilof, pickaxe. I no po prostu zróbmy sobie generator kobla. Więc mam nadzieję, czekajcie, czekajcie, jak to się robiło ten generator kobla? Musimy zastanowić się. Jak to się robiło ten generator? Że lawa musiała spadać na te, bo jak wodę to pamiętam, że to się działo, czyli już chyba wiem. Tutaj będzie taki blok. Tutaj lawa. O kurde, nie chcę, byście mi tutaj sianko.
Jej, udało mi się chyba. Choć to mógłbym powątpiewać, aczkolwiek spróbujmy, sprawdźmy. No to nie... Kurde, kurde, nie wiem, nie wierzę. Jej, jak ja się boję tego. Zaraz, zaraz, ale czekajcie, jak to działa tak? Ale czekajcie, czekajcie. Mieliśmy wiaderko. Ta mapa tak zaprojektował typ ją. O, spróbujmy tutaj zniszczyć. Jest tutaj gdzieś druga lawa, bo chyba tak średnio to umiem wykorzystywać, ale jest dużo kobla, więc mi chyba nie przeszkadza ten kobel. Okej. Skoro przepraszam za te auta, które jeżdżą, ale no nie, chyba nie wgonię ich. Jest tak zwyczajnie. Jeżeli to będzie konieczne, to zrestartuję tą mapkę niestety. Ale albo po prostu wezmę. Ciekawe, dlaczego tak często tutaj są pewnie. Zgaduję te, bo ktoś to tworzył na pewno, oczywiste to jest, ale... A dobra, nieważne. <laughs> Jej. Dobra, pokopmy sobie tutaj, bo tutaj mogą być bardzo... No, nie muszą być tak daleko diaksy. Według mnie, ponieważ tutaj ta mapa jest mniejsza niż nam się może wydawać. Dobra, czego ja szukam tutaj w zasadzie? Tego właśnie szukam. W ogóle dziwnie tutaj się generuje to.
I się czuję jak survivalowiec już. Na zwykłym serwerze tutaj tak wiecie, o co chodzi. No, kopię się normalnie. Aha. A kamiennym mogę? Tak jest. No i widzicie, jak to się szybko odblokowuje. Aha. To szybko się mapa dosyć kończy. A tutaj chyba będzie się trudno trochę kopało. W niektórych miejscach klocki. Klocki są fajne. Nie chcemy tego. Dobra, tak. Byle jak. Okej. Kobl, to znaczy węgiel, bo to kobl nie jest. No naprawdę, diaksy po kilku minutach grania, no to brawo. Tylko tutaj właśnie bardziej trzeba według mnie sprawdzać, bo takie miejsca mogą być diaksem mniejsza. Idę teraz przepalić sobie. Tutaj też jest takie miejsce. Takie dziwne, ale realne. Dobra, idę sobie przepalić żelazo i... Ty w ogóle jak ja szybko tutaj jest, idę w przód. Nie mam nawet tego <laughs> piecyka na razie. A już tutaj diaksy znalazłem. Czyli cel, którego trudno znaleźć. A ile grałem? To jest właśnie dziwne, bo tak na zwykłym to normalnie se szukasz, nawet po jakichś 3 godzinach znajdujesz, a tutaj chwilka i normalnie. Dobra, czekamy. Iron, dobra. Tworzymy sobie kilofik i idziemy wykopać nasze ukochane diaksiki. O nie no, jak tutaj będą zombiaki, to ja nie wiem, co to będzie.
Ale osiągnięcie tutaj, no, nie chciałoby się raczej robić. Ale mniejsza, postarał się, że mam tak szybko diaksy. Tylko tutaj trzeba uważać, bo na tym stanął, to ja bym nie wiem, co zrobił. Oj, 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 oj. Jej, lawa wreszcie. Odzyskam swoje ważne itemki. W ogóle tutaj będę musiał zejść. Odzyskam lawę. Skrzynka, skrzynki ukryte. Coś tam było w opisie tej mapki, ale naprawdę mam... Ocelota sobie zrobię. Pieskika! Ojeju, to będzie fajna przeprawa, naprawdę. Pieski są spoko. Według mnie, ale kolcza to tak średnio, ale okej. Założę. A to mogłoby mi się kiedy indziej przydać. Redstone'a tutaj trochę jest, aczkolwiek raczej mi się nie przyda teraz redstone. Tutaj uważać trzeba, bo nie wiadomo, co tutaj się stanie, jeżeli nie będziemy uważać. Tutaj będzie niebezpiecznie, jak nie będziemy uważać. Więc uważajcie zawsze na mapkach takich. Jak tutaj gram. W ogóle link do mapki będziecie mieli w opisie, więc dobra. To już mi się mniej zaczyna podobać. W ogóle czego my szukamy tutaj? No dobra, mniejsza. Mogę pokopać sobie zwyczajnie, by tutaj mieć przekopane i jakąś fajną budowlę mieć tutaj. Zaraz, zaraz, czy ja tam nie widziałem gracza? Nie. Bo to jest ogólnie takie przez... Robię, to jest serwer, więc może, ale raczej nie dam wam tylko IP. Znaczy link do serwera, nie IP, tylko że będziecie mogli wejść normalnie sobie. Tam jest nasza dobrze znana skrzynka. Tutaj rozkopiemy się, by tutaj mieć... O kurczę, nie chcę mieć tutaj tak. W tą stronę możesz Mikołaj, bo czemu by nie?
Ale chociaż dopracował ten typ emeraldy, że są pojedyncze. Ej, teraz mi padła do głowy. Dobra, no. Dobra, mam ponad stack, więc w sumie mi się kończy kilof. Ale dobra. No, skończył mi się. Dokopię ten jeden bloczek i wracamy na chatkę. A myślałem, że coś nade mną jest. Nie wiem, jakieś zwidy ja dzisiaj mam. O, ciemno. Ale jestem uratowany z koblem, jakby miałby mi zabraknąć kobl, ale dobra. Do skrzynki wsadźmy sobie coś tutaj, czyli w ogóle założę tą zbroję. Jezu, jak wygląda. Nie rozumiem, po co mi ta kolczata, ale dobra. Będę miał ją i tak. Diaksy włożę tutaj, dobra. Diaksy to mi się przyda, to mi się przyda. To mi też się przyda, to też. To też do enchantów w przyszłości tutaj, tutaj. To tutaj mi nikt nie zabierze, więc nie mam się chyba czego martwić. Chyba że ktoś będzie z was taki zły. Przyjdzie tutaj coś mi zrobić. Ale to już chyba nieprawda będzie. Dobra, idziemy na drugą wyspę. Będzie taki skyblock. Skrzynka jest. Villager też. Fox. Ojej, ja będę miał teraz tyle żarcia, że to jest niewiarygodne normalnie. Ciekawe, co tutaj takiego będzie innego jeszcze. Jakieś inne skrzynki czy coś. Ale domek z villagerem ciekawe. Ciekawe, ale w ogóle ten villager co ma? Nie ma niczego. Ale będzie łóżko. I ustawiłem sobie point respawnu. W ogóle aż tak dużo pobrałem, a tak mało korzystałem. Ja bym sobie ten most tutaj pogrubił później, ale tutaj w ogóle będzie może jakiś lepszy, ładniejszy most. Ale W ogóle dzisiaj robić jakiś dom tutaj, czy co? Bo nie wiem, właśnie się teraz tak zastanawiam. Jaki to byłby domek, jakbym go teraz zrobił. No, brakuje mi czegoś tutaj. Dokładniej patyku, bo tego właśnie brakuje. Ale wszystkie rudy na jeden raz. Ojej, to jest dziwne. Dobra, okej. Co my tutaj bierzemy sobie teraz? Bo tarczę mam fajną. Shield. Kapitan Ameryka Shield bardziej bym wolał, aczkolwiek nieźle, dobra. Wylejmy gdzieś tą wodę, bo i o kurczę, nie no, z jeziorka to tak średnio brać, bo idę tutaj, chyba wiecie po co raczej. Po lawę naszą piękną. Kurczę, jakbym tak spadł teraz, to ja bym sobie, nie wiem, co nie wybaczył. Dobra. No czekajcie, ja to otoczę. Jakoś. Nie rozumiem, czemu tamtym kopię, jak mam lepszy. Nie. Hello, darkness, my friend. I can detach with you again. No. Jednak to nie było tak straszne.
Dobra, więc chyba będę musiał jakoś pomyśleć nad tym, jak się robi to, zanim zacznę robić, bo zepsułem sobie wcześniej. W ogóle tam pójdę sobie jeszcze na tą drugą wysepkę, bo chyba może coś tam będzie fajnego. Aczkolwiek nie jestem pewien. Ale mniejsza. Na dzisiaj to jest tyle. Ja zapraszam do oglądania następnych filmów, które będą. A teraz z wami się żegnam. Cześć.